Cześć, z tej strony Adam Kraka z hodowli Kraka's Colubrids. Dzisiaj na łamach hybrydowych pogaduszek zobaczycie, jak przykładam jajeczka zbożówki, zbożóweczki Fire Piet krytej samcem Piet Tessera. Przełożymy sobie najpierw samiczkę do innego pudełka. Najpierw trzeba sprawdzić jeszcze, czy już wszystko Wszystko zniosło. To mamy pudełko po lodach. Hmm, chyba litr czterysta. Coś, coś w tym rodzaju. Samiczka zaczęła znosić w, wieczor-, w, wieczorem albo w nocy. No i wygląda już na pustą. A teraz taka ważna rzecz. Zawsze e, warto kciukiem sobie przejechać po wewnętrznej stronie. Jeżeli nie czujemy żadnego jajeczka od, w zasadzie od połowy, odkąd zaczynają się jajowody, aż do, do ujścia kloaki. Jeżeli nie ma żadnego jajeczka, znaczy, że samiczka już całość zniosła. Jeżeli coś zalega albo zalega dosyć wysoko, jeżeli zalega przy samej kloace, to, to jeszcze dajemy jej spokój. Samiczkę przykładam do mojego pudełka na chwilę, później zostanie przeniesiona do swojego pudełka hodowlanego. Tylko najpierw je całkowicie wyczyszczę, zdezynfekuję, żeby miała czyściutko. Zawsze tak właśnie u mnie wygląda, że zaraz po, po zniosie pudełko dezynfekuję. Tutaj mam pudełko z wermikulitem. Wermikulit jest wilgotny, ale nie mokry. Czyli w takim sensie, że jest namoczony i odciśnięty do tego stopnia, żeby już z niego nie kapało. Rozdzielimy sobie jajeczka. Ja, jak widzicie, mam dziurki w pudełku. Dziurki zapobiegają mi skraplaniu się, skraplaniu się wody i kapaniu na jajka. Ja się tym całkowicie nie przejmuję. Jajka mają na tyle dużą odporność, że tam pojedyncze kropelki nic im nie, nic im nie zrobią. Dlaczego rozdzielam jajka? Jajka rozdzielam z tego względu, że czasami zdarza się, że jakiś zarodek obumiera, no i w takiej kupie jakby mi któryś w środku, któryś w środku tutaj gdzieś obumarł, to zacznie pleśnieć i ta pleśń może mi przejść na pozostałe jajka i je, i istnieje ryzyko, że je zakazi. Także tutaj mamy Całkiem przyjemny zniosik jak na moje piedy. Moje piedy zazwyczaj dają około dwunastu. I tu mamy... Ta samiczka w zeszłym roku dała bardzo fajne ekspresje, bo tam było zarówno high, jak i, jak i chyba dwa ekstremy. Niestety jednego ekstrema chyba się nie dało rozkarmić, jak, jak dobrze pamiętam. Mamy dwanaście jajek. Nie robimy żadnych kresek, bo, bo i po co. Kiedyś robiłem właśnie taki mały eksperyment i obracałem co parę, parę dni w jednym miocie kilka jajek. Nie zabezpieczam też mchem na górze. No mówię, no, mam te, mam te dziureczki po to, żeby mi się powietrze wymieniało i żeby nie było mocnego skraplania. Mam też inkubator hybrydowy, czyli taki, w którym zarówno jest grzane i powietrze, jak w inkubatorze suchym, i woda, jak w inkubatorze mokrym. Jest to po prostu lodówka przerobiona. Myślę, że jak będziecie chci-, chcieli, to jak już będzie bardziej pełny, to wam go pokażę. No, także chyba tyle w temacie. Niczego nie znaczymy markerem, nic nie, nie robimy. Jeszcze muszę tylko domknąć pudełko i na pudełku opisać, opisać miód. Tu mamy Fire Piet razy Piet Tessera i dzisiaj jest dziewiąty. I tak ląduje w piekarniku, to znaczy w lodówce. No to w zasadzie wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.